Cześć. Świadomy sukces, Irena Dudek. Dzisiaj powszechnie ciekawy temat. Zostałaś sama z dzieckiem, bez pieniędzy i mieszkania. Co dalej? Zacznij od wyciszenia umysłu, żebyś mogła myśleć racjonalnie. Odpychaj od siebie żal, strach i wszystkie czarne myśli. To podstawa, żeby zacząć nową drogę. Naucz się najprostszej medytacji, na przykład długi spacer na tle przyrody, sama, bez nikogo. Albo lekki sport dla przyjemności. Musi być ruch. 2. Musisz mieć jakieś zajęcia, żeby mieć dochody, prawda? Utrzymać się, wynająć mieszkanie, jeśli nie masz. Rób to, co potrafisz na teraz, a w międzyczasie możesz się rozwijać. Nie rób z siebie cierpiętnicy wśród znajomych, bądź dzielna. I 3. Dziecko daj do żłobka, przedszkola. Jeśli chodzi do szkoły, to po problemie. Jednak poświęcaj dziecku czas, dawaj mu dużo miłości, troszcz się o niego. 4. Z byłym najlepiej to zerwij kontakt, nie daj się wciągać w jakąś przyjaźń, nie sprawdził się. Owszem, z dzieckiem może się widywać według zaleceń sądu. Nie chodź zaniedbana. To jest piąty punkt. Dbaj o czystość w domu, dużo czytaj, musisz się rozwijać. I tyle. Poczekaj, co los przyniesie. Nie układaj sobie zbyt szybko nowego życia, żeby z deszczu nie wpaść pod rynnę. Nie chrany się za bliźnią, czas wszystko wyleczy. I to będzie na razie twój sukces. Pozdrawiam. Zasubskrybuj i pobierz darmowego ebooka 11 kroków do świadomego sukcesu.